Cześć moi drodzy, witam Was w nowym filmie. Zapraszam dzisiaj na makijaż. Będziemy robić test kosmetyków, które dostałam w programie Hot Noty z Avonu. Mam tutaj jakby dwie takie paczki, dwie przesyłki, a, ale łączę to w jeden film, bo jakby obie te części są um, takie bardziej makijażowe, więc myślę, że można to połączyć i um, pokazać Wam dzisiaj tutaj wszystko razem. I po pierwsze to była paczka z paletą Playbook Supreme, czyli paleta, którą już jest, o której cały film już jest na kanale. Gdybyście chcieli poza tym filmem teraz zobaczyć jeszcze jakiś inny makijaż, coś więcej dokładniej tylko o tej palecie, to zapraszam Was na tamten film. I w tej samej paczce była też taka paleta. Nazywa się Define Sculpt, Define Plus Sculpt. Paleta mm, przyszła w kolorze Glow and Sculpt. I tak wygląda ona w środku. W ogóle w tej palecie są dwa produkty kremowe i dwa suche, takie pudrowe. Także to. Ja mam jeszcze drugi kolor tej palety, także też Wam dzisiaj pokażę. A w drugiej paczce była maseczka mm, taka Platinum Glow. Tak wygląda. To jest maseczka w płachcie. Jest to maska rozświetlająca. Do tego lakier do, do paznokci z serii Prism w kolorze Black Magic. I pomadeczka z, też z serii Prism i to jest kolor Blast Off. Z tych szminek też mam jeszcze trzy inne kolory, więc Wam też pokażę pozostałe, które mam. No i to tyle. Może zacznę, jak widzicie, może widzicie, <laughs> może nie, nie wiem. Na twarzy mam już podkład i korektor. I podkład to jest ten Avonowy Power Stay dwadzieścia cztery godziny. Ja użyłam koloru Creamy Natural, ale on jest dla mnie teraz zdecydowanie za ciemny, więc musiałam go rozjaśnić. Korektor już z innej firmy. I tak zostawiłam moją twarz. Może na początku opowiem Wam o tej maseczce. Maska jest super, naprawdę, bo pokażę Wam, zostawiłam sobie specjalnie ten, to co jest w środku. To jest maseczka dwuczęściowa, co jest dla mnie po pierwsze plusem, bo można naprawdę idealnie dopasować ją do twarzy. Nie ma tak, że wiecie, gdzieś tu jest za długa i wchodzi na włosy, albo gdzieś tutaj, wiecie, przy, przy nosie nie przylega, albo wiecie, tu sobie zasłoniecie do samej góry na czole, a potem oczy w ogóle Wam, maska w oczy wchodzi. Wszystko jest naprawdę super dopasowane, u mnie przynajmniej. Może te dziury na oczy są troszkę za małe, w moim wypadku jakoś tak to było, że jak ja to naciągnęłam, to ciągle gdzieś mi tutaj coś <laughs> było nie tak, ale tylko z tymi otworami na oczy. Poza tym, jakby, wiecie, według mnie super pomysł z tym podzieleniem na pół maseczki, więc, no i ta dolna część też super, można było sobie to dopasować do twarzy, także to jest akurat y, fajne. No i to, co, mm, kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała, to to, że zazwyczaj maskę w płachcie po prostu z takiego no, bawełnianego materiału, tak mi się wydaje. Tutaj jedna strona jest pokryta taką foliową warstwą, przez co wszystko, co mamy z tej strony maseczki i wszystko, co nakładamy na swoją twarz, na niej na pewno zostaje, nie wyparowuje, tylko ta, wiecie, foliowa część nie przepuszcza tego płynu, żeby on sobie gdzieś wyparował, ulotnił się i, i tyle. Tylko wszystko, co jest pod tą maseczką i co przez tam te powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut, ile będziecie trzymać tą maskę, zdąży się wchłonąć, to się rzeczywiście wchłonie, a nie wyparuje. Nie tak, że maska Wam wyschnie, a na twarzy, a twarz niczego nie przyjmie. Także według mnie świetne to, to jest w ogóle świetnie zrobione. I jakby materiał i też to, że jest rozcięte na pół. To po pierwsze, a co... Wybaczcie, miałam telefon, także kontynuując. Co do samego płynu, czyli maseczki tej właściwej, tego co ma działać na naszą skórę, to jest to opisane jako rozświetlająca metaliczna maska do twarzy w płacie. I według mnie maska rzeczywiście rozświetla skórę, ale w taki super sposób, wiecie, to nie jest coś takiego, że a, zostawię trochę brokatu na twarzy i udajemy, że twarz jest rozświetlona, tylko jest ona rzeczywiście dla mnie taka trochę jakby, jakby trochę napięta, pod tym względem, że wiecie, ta twarz nie jest taka, hmm, jak to opisać, że nie jest matowa, wiecie, taka jest lekko jakby naciągnięta i przez to ona się tak aż błyszczy, taka jest no bardzo ładna. Nie, oczywiście nie mówię tutaj o jakimś nieprzyjemnym ściągnięciu, tylko po prostu e, ona się odbija takim swoim naturalnym blaskiem i nie mówię też tutaj o jakimś przetłuszczaniu się skóry. E, Po drugie, według mnie, poza tym, że ona jest nazwana rozświetlającą, to uważam, że naprawdę bardzo dobrze nawilża nam buzię e, i, i działa to wszystko bardzo fajnie i przez budowę maseczki, i ten płyn rzeczywiście jest super. To jest takie fajne serum i rozświetlające, ale też moim zdaniem nawilżające twarz, także maska zdecydowanie pozytywnie, jak dla mnie, a także ten temat już zostawiamy. I przechodzimy dalej. Podkładu nie przypudrowałam specjalnie dlatego, że paleta ma w sobie dwa kremowe produkty, no które raczej wypadałoby nałożyć na mokry podkład, tak? Bo jeśli przypudrujemy tę, tą twarz, a potem będziemy nakładać mokre produkty, to może nam się to tam, wiecie, brzydko mazać, zrobić jakieś ciacho brzydkie, e, także lepiej nakładać kremowe produkty na twarz nieprzypudrowaną. Zanim zacznę używać tych kosmetyków, to pokażę Wam, jaka jest różnica między tymi dwoma kolorami palet, bo zobaczcie, obie, oba kolory mam. I tą, którą dostałam, czyli Glow and Sculpt, to jest ta tutaj. No i możecie zobaczyć, że, no zresztą widzicie mniej więcej, jakie ona ma kolory. A ta druga jest jakby bardzo podobna. Różnice generalnie nie są zbyt duże według mnie. Ani w tych kremowych produktach, ani w tych matowych. Mm, tak, ani w tych kremowych, ani w tych pudrowych. Największą różnicę, jaką tutaj widzę, to rozświetlacz ten suchy, bo w tej palecie, którą dostałam w programie Hot Noty, jest taki bardziej chłodny, taki lekko różowo-perłowy, coś takiego, a w tej palecie, którą wcześniej miałam, czyli Gleam and Shape, jest taki bardziej żółtawy, złotawy, tutaj możecie go zobaczyć. Także jest jakaś tam różnica, zależy co wolicie. A ja będę oczywiście używać tej, tej mm, Glow and Sculpt. Także zacznę od kremowych produktów i najpierw może zrobię swatche, żebyśmy wiedzieli, jaka, jakie mają kolory te produkty. Zobaczcie, tak na palcach wyglądają um, te kremowe kosmetyki. Ja w ogóle myślałam, że oba e, to będą bronzery, ale ten jeden jest w sumie tak jasny, że na pewno tego na... Zobaczcie. Jako bronzer to na pewno by tego u mnie nie było widać i podejrzewam, że no to, to ten kosmetyk to byłoby widać chyba tylko u bardzo jasnych karnacji, także użyję na pewno tego ciemniejszego, zobaczymy. Nie wiem, spróbuję też nałożyć ten jaśniejszy na twarz i sprawdzić w ogóle, jaki to ma kolor. I może właśnie od tego jaśniejszego zacznę. Odwrócę się tak, żebyście w miarę widzieli. I na pędzelek sobie nałożyłam, zobaczymy. No nie, to jest chyba nawet jaśniejsze. No to jest chyba mniej więcej w kolorze mojego podkładu. No nie wiem. Dobra, w każdym razie do konturowania na pewno odpada, także przechodzę do tego ciemnego koloru tutaj i nim sobie troszkę tutaj zaznaczę kości. Najpierw nałożę. To jest zupełnie kremowy kosmetyk, on na pewno nie będzie zastygał, bo już czuję po konsystencji, że to jest takie no bardzo, bardzo kremowe. Także nałożę sobie na całą twarz od razu, tam gdzie chcę go mieć i dopiero za chwilę będę rozcierać. To jest w ogóle dosyć ciepły kosmetyk, więc on na pewno będzie bardziej tak do opalania buzi niż do konturowania. Tak jak Wam wspomniałam, to jest dosyć ciepły kolor, więc żeby to nie było takie typowe konturowanie, to też tutaj na policzki najeżdżam, wiecie, tak typowo jakby, jakby słońce nas musnęło. Maluję też właśnie, widzicie, tę buzię w tych miejscach, gdzie normalnie by była opalona, nosek, tu trochę na brodę, no i daję też na szyję, żeby to wszystko ładnie wyglądało. I teraz wiecie co, jak są miejsca, w których trochę uważam, że za dużo nałożyłam, na przykład tutaj na dole twarzy, biorę gąbkę, którą wcześniej nakładałam podkład i sobie tutaj wklepię, żeby troszkę tego zabrać.
Jak są też gdzieś jakieś jeszcze nieroztarte granice, to też mi to pomoże. Uważam, że bardzo ładnie to wygląda. I, i jak widzieliście, też dosyć szybko się to nakłada, rozciera bezproblemowo, także fajnie. To jest super szybkie i łatwe do nałożenia, łatwe do roztarcia. No i koniec. Teraz przypudruję buzię i wrócę do Was właśnie na używanie już tych pudrowych kosmetyków z tej paletki. Ok, zobaczcie, po przypudrowaniu ta twarz jest jakby, widzicie, kolor jest wyrównany, bo mam podkład, ale nie jest ona już, wiecie, taka płaska, tylko, wiecie, taka jednokolorowa, bez żadnych um, kolorów na buzi, tylko no już widać gdzieś tam, że jest, ma jakieś kształty, także super. Nie dość, że szybkie w użyciu, to też bardzo ładnie wygląda. Fajnie. Teraz przejdę do, do oczywiście dwóch tych suchych produktów. Najpierw zacznę od um, tego do konturowania. On jest naprawdę chłodny, um, ale wydaje się też jasny, więc mam nadzieję, że nic tutaj się złego nie stanie. Spoko jest ten zestaw, bo ten poprzedni krok, ten kremowy, którego używałam, jest dosyć ciepły, więc ta buzia już jest ocieplona. A teraz tylko delikatnie dołożę konturu i makijaż będzie taki fajny, już pełny tej buzi. Nie trzeba będzie się martwić o, o teraz znowu pudrowe ocieplanie twarzy, tylko ten krok jakby mamy już w części kremowej. Fajnie. No i tak to robię. Za chwilę jeszcze jakimś większym pędzelkiem mocniej rozetrę i będzie gotowe.
You around. Stop. Don't let me come any closer.
Ok, myślę, że już to wygląda spoko. Wezmę teraz pędzelek od rozświetlacza i użyjemy tego, co tutaj mamy. Powiem Wam, że ja wolę takie ciepłe rozświetlacze, jak są w tamtej drugiej palecie, ale w zestawie była taka wersja kolorystyczna, także spróbujemy tego. Rzeczywiście ma taki, takie różowe tony, trochę to wygląda, nie wiem. Póki co na tej mojej takiej ocieplonej, takiej lekko opalonej skórze wydaje mi się, że to wygląda trochę sino. No nie wiem. Chyba ten kolor do mnie nie przemawia. Błyszczy się całkiem ładnie. No nie jest to jakaś taka żarówa, taka boom i się świecimy na maksa, ale, mm, ale jest ładny, taki dzienny, powiedziałabym, blask. No ale widzicie, widać, że to jest takie właśnie różowawe, jakieś takie trochę sinawe. Nie do końca to jest coś, co ja lubię. No ogólnie ja mam taki, taki kolor skóry i w ogóle maluję się w ten sposób, tak bardziej na ciepło. Wiecie, właśnie taka ocieplona buzia, a to jest takie... Trochę tutaj nie gra mi zresztą. No ale dobrze, jakby oceniając sam produkt, to nakłada się ładnie, bezproblemowo. Tak z bliska. Czekajcie, czy tu jest jakaś folia? Nie.
Bardzo ładne, nie widać jakichś takich drobin brokatu. Także ta bardziej żółta, żółta, złota wersja na pewno bardziej mi się spodoba. Ja sobie teraz na szybko zrobię brwi i przejdziemy już do palety i do robienia makijażu oczu. Dobrze, brwi już w miarę ogarnięte mam. Użyłam kredki z serii Avon True Dual Ended Brow. Tak wygląda kredeczka, a kolor to Dark Brown. Tak wygląda. A na to nałożyłam żel. Żel to jest ten najnowszy, który w miarę niedawno się pojawił. Jest to Lion's Mane Brow Mascara, czyli taki żel do brwi z małą szczoteczką, malusieńką. I mój kolor to jest Light Brown. Tak wyglądają. W miarę ogarnięte, nie są jakieś takie, wiecie, bardzo wyrysowane, ale są w miarę, w miarę gotowe. E, Także teraz przejdziemy do palety. Tak jak już wspominałam, jest to Supreme Playbook. Paleta, tak jak już też mówiłam, jest cały film na jej temat na kanale. E, Jest to coś a la książka, mamy ją w dwóch kolorach w katalogach dostępną. To jest wersja Supreme Playbook, jest też Extreme Playbook. Tamta jest znacznie bardziej kolorowa, to jest taka zdecydowanie dzienna wersja. Playbook, bo jak widzicie, ona ma normalnie grzbiet i wygląda jak książka. A w środku mamy kilka propozycji różnych makijaży, jakie możemy wykonać cieniami, które są w środku. Tutaj jest duże lustro. I w środku mamy dwadzieścia cieni. Tak jak już wtedy wspominałam, są one w dwóch rozmiarach. I te większe, które mamy u góry i u dołu, są to takie bardziej podstawowe kolory, bo u góry są beże i brązy takie typowe, których pewnie najczęściej używamy, bo beż, no to wiadomo, brązy takie klasyczne w załamanie, a na dole mamy cienie rozświetlające, których oczywiście możemy używać na powieki albo też jako rozświetlacza, co też testowałam. Także mm, coś, co już wtedy wspominałam i tutaj jest to te folie, które no, chronią cienie, żeby one tutaj się wzajemnie nie dotykały, ale no jest to troszeczkę uciążliwe. Wiem, że ktoś mi pisał, że, że u Was tego nie było, czy w ogóle się to tak mocno nie trzymało. No a u mnie jest tak, że zobaczcie, że tego się nie da zedrzeć, także no nie wiem. Według mnie troszeczkę jest to takie uciążliwe, ale to nic, dam sobie radę. Przejdę już do makijażu, jeszcze nie wiem, co zrobię, ale <laughs> coś wymyślę. Postaram się zrobić chociaż odrobinę coś innego niż wtedy robiłam. Wtedy robiłam jeden pomarańczowy makijaż i jeden taki w fioletach, więc może teraz zrobię coś bardziej złotego, bo, mm, no bo nie wiem w sumie, taki dzisiaj mam też outfit taki trochę ciepły, więc chyba właśnie w takie złote kolory pójdę. I na powiekach nie mam żadnej bazy, mam tylko resztkę korektora, który nakładałam też pod oczy, lekko nałożyłam też na powieki, więc on będzie moją jedyną bazą. I zaczynam.
My heart will melt down to my shoes. So if you take it or leave it,
To był cień numer dwa. I teraz w załamanie nałożę cień numer sześć.
So will you take it or leave it? I'm already in pieces. I've been breathing in
Teraz cień numer siedemnaście nakładam na powiekę palcem od zewnętrznego kącika,
and breathing out. What is left?
tak do połowy powieki, a następnie cień numer osiem na środek i w stronę wewnętrznego kącika.
I've been breathing in and breathing out. What is left of you around?
Mieszam je sobie palcami tutaj na środku, żeby nie było takiej granicy pomiędzy dwoma kolorami. Ok. I teraz takim bardziej precyzyjnym pędzelkiem nałożę cień numer pięć w zewnętrzny kącik i bardziej tak w załamanie, już nie, nie tak wysoko jak ten pierwszy matowy, tylko już tak typowo w załamanie i w zewnętrzny kącik.
Getting closer. I'm playing a game I will lose. I've got more than I'm after. I've gone further than I thought I would.
Wracam do pędzelka od pierwszego cienia, nabieram odrobinę właśnie tego numeru sześć i rozcieram sobie też tutaj granicę.
Leave me in pieces. So
Tą piątkę nałożę też na dolną powiekę.
I leave it. Leave me in pieces. So
Wezmę odrobinę szesnastego koloru, czyli takiej czerni i w sam zewnętrzny kącik tutaj na dolnej powiece. Może dołożę też troszkę w zewnętrzny kącik u góry.
I'm already in pieces.
No i znowu wracam do pierwszego pędzla i będę sobie rozcierać i dół, i tutaj górę.
Already in pieces.
Już ostatni krok, jeśli chodzi o ten makijaż, to cień numer osiemnaście. To jest taki niemal, mm, no nie, wydaje się nam prawie taki biały, taki biało-perłowy kolor, ale on połyskuje na złoto, więc dobrze będzie nam tutaj pasował w wewnętrznym kąciku jako najjaśniejszy odcień złota i rozświetli nam właśnie ten wewnętrzny kącik.
Already in pieces.
No i możecie zobaczyć, jak wygląda ten makijaż teraz z białą kredką na linii wodnej z Color Trend i z tuszem Mark Big and Phenomenal Volume. Powiem Wam, że ten tusz jest super teraz, jak po jakimś czasie. Jak zaczęłam go używać, to jakoś nie za bardzo mnie zachwycił, a teraz uważam, że bardzo ładne rzęsy robi, tak je fajnie rozdziela. Także mm, tak wygląda oko. I powiem Wam, że w tamtym filmie, którym robiła, który robiłam na temat tej palety, starałam się zrobić takie bardzo intensywne makijaże i wyciągnąć maksa, jeśli chodzi o intensywność tych cieni, które tu są.
Teraz możecie zobaczyć taką bardziej moim zdaniem dzienną propozycję, raczej nic takiego mocnego. Także gdybyście chcieli coś intensywniejszego, bardziej kolorowego z tej palety, to w tamtym filmie też. No a teraz mamy coś takiego, takiego dzienniaczka. Teraz przejdziemy do pomadki. Pomadka Prism w kolorze Blast Off. Tą nałożę teraz, a pozostałe pokażę Wam na swatchach. To jest w ogóle dosyć intensywny kolor, także trochę się boję, ale cóż, zobaczmy. Naprawdę intensywny kolor, taki bym powiedziała trochę winogronowo, różowy, coś takiego, no intensywny, ale jest naprawdę ładny. W ogóle ma, zresztą jak wszystkie kolory z tych pomadek, ma takie delikatne drobineczki zatopione w środku w kolorze. Mm, krycie jest naprawdę bardzo ładne, kolor no mocny. Chyba nie do końca mój, ale uważam, że ładny. Może jakbym zrobiła troszkę inny makijaż, to wtedy bym się lepiej czuła? Nie wiem. Nie wiem, teraz mam wrażenie, że brwi mam trochę za mocne jakoś tak. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W każdym razie pomadka jest bardzo przyjemna. Bez konturówki, jak widzicie, nałożyłam ją, ale myślę, że jednak z konturówką byłoby łatwiej. Ehm, przyjemna. W ogóle ma taki, taki świeży, jakby trochę arbuzowo, jakiś taki melonowo, ogórkowy, coś takiego świeżego, ale ładnego takiego, nie, wiecie, nie zapach yy, odświeżacza do toalety, tylko taki <laughs> naprawdę owocowy, przyjemny zapach. I mm, co? W sumie to już wszystko, jeśli chodzi o makijaż twarzy. Pokażę Wam teraz szminki pozostałe, te Prism, które mam, i później opowiem Wam jeszcze o lakierze. Także tak, kolejny kolor, który tu mam, chyba już Wam kiedyś to pokazywałam, ale e, mimo wszystko, jeszcze raz. E, pierwszy, który tu mam, to jest Celestial Crush. To jest taki jasny róż. Prezentuje się w ten sposób. To są w ogóle takie pomadeczki bardzo kremowe, nawilżające usta. Na pewno nie będą bardzo trwałe, ale też, wiecie, to ma swoje plusy, bo ust nie będziecie mieć przesuszonych, mm, tylko będą właśnie, zobaczcie, takie, to jest połączenie takiej szminki z błyszczykiem, bardzo ładnie się błyszczą i nawilżają usta. Następny kolor, który tu mam, to jest Interstellar Love. To jest już taki przepiękny nude i to jest chyba mój ulubiony kolor z tych, które tu mam. Zobaczcie, śliczny, bardzo ładny kolor, tak właśnie na co dzień. Dzisiaj też by fajnie wyglądał z tym makijażem. I ostatni to Nude Eclipse. Ten chyba jest trochę bardziej różowy, no ale też taki nudziak. Oba są przepiękne. W ogóle to są chyba najbardziej takie dzienne, neutralne kolory z tych, które są dostępne. Przepiękne. Te dwa są Cudne. W każdym razie, tak jak już wspomniałam, są to takie nawilżające, bardzo przyjemne pomadeczki, nie czuć żadnego dyskomfortu, żadnego wysuszenia, ściągnięcia, także naprawdę super pomadki. Tylko właśnie trzeba sobie dobrać. Tam jest spory wybór, wybór kolorystyczny. E, Zaraz Wam powiem ile dokładnie. Z tego co widzę to jest piętnaście kolorów, także um, sporo, sporo. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Tylko trzeba uważać, żeby mm, pomadka nie przyszła Wam na zęby. Dobra, teraz czas na lakier do paznokci. Mam go te tutaj. Powiem Wam, że ja się na maksa odzwyczaiłam od um, malowania paznokci lakierami takimi klasycznymi. E, dlatego no dla mnie to było coś nowego. E, nawet jeden mi się złamał w międzyczasie, bo wiecie, tak to robiłam hybrydy. Ona jest znacznie dłu- um, twardsza na paznokciu, także paznokieć um, no nie, ła- nie łamał się tak łatwo, a ja przyzwyczajona do, wiecie, takiej długości, zaczęłam działać w domu, no i e, zaraz mi się jeden złamał, ale sobie go trochę tutaj uratowałam. Także tak wyglądają paznokcie z tym lakierem, który chcę Wam pokazać. Tutaj mam coś innego, ale to też jest Avon. Powiem Wam, co to jest. To jest taka seria z Avonu. Nail Style Studio Mark. Tak wygląda. Przepiękny jest ten lakier. To jest Oil Slick. Także to ten. Ale my będziemy dzisiaj sobie rozmawiać o um, tej serii Gel Prism, czyli o tych czarnych paznokciach. To są czarne paznokcie z takim połyskiem, trochę jak te pomadki, czyli kolor, ale z drobinkami. I już Wam pokazuję, jak on wygląda w buteleczce. Tak się prezentuje. Widzicie, to jest czarny lakier z bardzo dużą ilością srebrnych drobin. I tak to wygląda właśnie na paznokciach. Zobaczcie sobie. Ja myślę, że to jest naprawdę ładny efekt. Ostatnio miałam to połączone z, ze zwykłym czarnym, takim normalnym czarnym lakierem i też bardzo ładnie wyglądało, bo miałam dwa zwykłe czarne i dwa tutaj takie błyszczące właśnie te. I myślę, że to jest spoko. Jeżeli nałożycie ten lakier sam i żadnego topu na wierzch, to on jest zupełnie gładki. Ja się bałam na początku, że to będzie jakieś takie szorstkie przez te drobinki, czy nie wiem, nieprzyjemne, będzie coś haczyło, ale nie, ten lakier jest zupełnie gładki, nawet jeśli nałożycie sam. I dodatkowo ym, wystarczają tak dwie, dwie warstwy, chyba że gdzieś tam trochę nierówno nałożę, nało- nakładałam gdzieś w niektórych miejscach trochę mniej, no to wtedy musiałam nałożyć trzy, ale krycie ma y, pełne właśnie, tak myślę, że po dwóch takich y, warstwach. Także tak się prezentuje. Y, nie wiem, jak on będzie się utrzymywał dalej, bo teraz mam go trzeci dzień i na razie nie widzę żadnych odprysków, żeby coś się, z, wiecie, starło z końcówek. No jedyne co, no to ja musia, mu, muszę się przyzwyczaić sama jakby do tego, że te lakiery są, um, że musiały wyschnąć w ogóle, to przede wszystkim, że musiałam uważać na początku, bo na niektórych widać, że mi się podbijało jeszcze coś, ale przymykam na to oko, po prostu już trudno. W każdym razie powiem Wam, że spoko. No trzy dni e, normalnie, wiecie, żyję, działam w, gdzieś w, w kuchni, czy sprzątam i, e, i nic się z tymi paznokciami nie dzieje na razie, także uważam, że spoko. Naprawdę super trwałość. E, no, także lakier, jeżeli używacie takich zwykłych, klasycznych, to polecam.
I teraz przechodzimy już do podsumowania wszystkich tych kosmetyków, także odsunę się troszkę od Was. Ok, i postaram się szybciutko, więc o masce już mówiłam, maskę polecam, więc nie będę się powtarzać. Kolejna rzecz to, co to było? To była ta paleta do konturowania twarzy i powiem Wam, że jestem zaskoczona, że tak mi się aż spodobało to kremowe konturowanie, takie kremowe bardziej ocieplanie twarzy, bo to jest naprawdę bardzo szybkie, można to robić pędzlem, czy gąbką, czy no w sumie palcami to nie wiem, czy by było to wygodne, ale pędzlem albo gąbką to jest naprawdę, myślę, bardzo szybkie i bardzo łatwe do zrobienia. Nawet jeśli nigdy nie próbowaliście, to myślę, żebyście sobie poradzili. E, pomyślałam w ogóle o tym, że ten jaśniejszy kolor to może być korektor albo albo coś do takiego podkreślania, konturowania gdzieś w tym miejscu, no nie wiem. Nie mam pojęcia, będę musiała sprawdzić, bo w drugiej palecie ten cień, ten kolor właśnie, ten jaśniejszy też jest taki dosyć jasny, więc nie wiem, czy to nie będzie korektor. Nie wiem. W każdym razie paleta ma bardzo ładne kolory. Um, oczywiście trzeba samemu zdecydować, która wersja kolorystyczna bardziej Wam odpowiada, ale patrząc na samą jakość, na pigmentowanie, to myślę, że to jest bardzo dobra paleta dla osób e, początkujących, bo właśnie jakby ten pigment nie jest zbyt intensywny, wszystko bardzo łatwo się rozciera, czy też kremowe, czy sypkie, nie sypkie, tylko pudrowe produkty. Także myślę, że każdy sobie z tym poradzi. No. I kolory są całkiem ładne, myślę, że naprawdę nie ma się do czego przyczepić, jeśli chodzi o tą paletę. Kolejna rzecz to był, no lakier do paznokci, to już też nie będę opowiadać, jeśli tylko używacie, jeśli tylko używacie klasycznych lakierów, to polecam. Następna rzecz to jest paleta cieni i tutaj już nie będę oceniać ceny, bo moim zdaniem, tak jak już Wam wspominałam kiedyś, ona jest naprawdę bardzo droga, ale jeśli nie macie żadnej palety, a chcecie mieć jedną paletę, w której jest naprawdę dużo cieni, takiej, no powiedzmy naprawdę spoko jakości, no to nie jest coś takiego wybitnego, nie jest to jakoś mocno napigmentowane, ale ja, ja myślę, że jak ktoś jest początkujący i jeszcze nie umie świetnie blendować cieni i nie chce sobie rano porobić plam na oczach, to to będzie naprawdę dobre rozwiązanie, jeśli nie będzie Wam szkoda tych pieniędzy. Też to ładnie wygląda, porządnie jest wykonane. No, także to już do Waszej decyzji. Ja uważam, że to jest, nie patrząc już na cenę, że to jest naprawdę całkiem, całkiem spoko produkt. A co dalej? Pomadeczki, pomadki są świetne na co dzień, moim zdaniem. Jeśli lubicie matowe, no to wiadomo, że Wam się te nie spodobają, ale jeśli mm, nie macie nic przeciwko takim kremowym, nawilżającym pomadkom, to te mają naprawdę ładną pigmentację, ładnie wyglądają na ustach, wygląda to jak takie połączenie właśnie szminki z błyszczykiem. Nawilżają usta, są takie bardzo przyjemne, nie ma, nie czuć żadnego mm, wysuszenia i też te drobinki, które są w szmince, nie są, wiecie, takie mm, grube, takie przeszkadzające i gdzieś tam yy, mm, drapiące usta, wiecie, nie są takie wyczuwalne po prostu, tylko są naprawdę przyjemne i super. Moim zdaniem naprawdę fajnie to wygląda. Także mm, to tyle. Czy ja już opowiedziałam o wszystkim?
Poczekajcie, maseczka, lakier, dwie palety, szminka, chyba wszystko. W takim razie to tyle. To tyle, jeśli chodzi o ten, um, o ten test kosmetyków Avon, o program Hot Noty. Gdybyście chcieli dowiedzieć się czegoś więcej, to w opisie zostawię Wam linki i tam będziecie mogli jeszcze więcej poczytać i dowiedzieć się o tych kosmetykach. A teraz to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnych filmach. Buziaki! Pa!